Hejka!
Hejka!
Mamy kilka informacji o kanale
No to e, chciałyśmy na początek powiedzieć, że zmieniamy pupilki.
i nazwę kanału.
No to e, nazwa kanału będą to Pieseczki L P S.
A oczywiście pupilkami L P S naszego kanału, ich kanału, przepraszam,
Będą pieski.
będą takie słodziutkie pieski.
E, no to
My będziemy prowadzić vloga i
występować w filmach i teledyskach.
Tak. Więc zaprosimy Margaret i Ewę do nas.
Zapraszamy!
Hejka, jestem Margaret.
Siemka! Jestem Ewa.
Ja bardzo lubię y, żółty kolor, brązowy, niebieski, jasny, ciemny i taki średni, różowy, jaśniutki i fioletowy.
E, ja bardzo lubię kolor różowy, niebieski i wszystkie odcienie brązowego.
Ja lubię śpiewać z moją siostrą i, lubiła, i lubię ją bardzo. I lubi, lubię i lubiłam, jak się kiedyś bawiłyśmy, jak miałam, mieliśmy chyba pięć lat. Wtedy bardzo się lubiłyśmy, jeszcze bardziej chyba, albo jeszcze mniej, nie wiem. I bardzo sobie bawiłyśmy się często, bawiłyśmy się w, w top modelki.
E, no, ja chyba lubię to samo.
To są wasze nowe pupilki. Jak wspominała, wspominałyśmy, będziemy prowadzić vloga i występować w filmach, w teledyskach.
I y, mamy też nadzieję, że przyjmiecie je bardzo y, miło, gorąco, y, że będą wam się podobać.
Widocznie wybrałyśmy jakichś takich byle jakich z ulicy czy coś. I chcemy, one z nas bardzo dobrze znają i chcemy, by wam się też spodobały i żebyście je polubiły. Polubili. Więc to tyle informacji na to. No to one wszystko będą potem informować i edytować.
To cześć!
Cześć! Cześć!
Pa, pa!